Kubuś Puchatek, rozdział czwarty, w którym Kłapouchy gubi ogon, a Puchatek go znajduje. Poczciwy bury osioł Kłapouchy stał sobie samotnie w zaroślach ostu na skraju lasu z łbem zwieszonym ku ziemi i rozmyślał o sprawach tego świata. Od czasu do czasu smętnie zapytywał samego siebie, dlaczego to znowu? Na co i po co? A czasem znów myślał, o tyle, o ile. A niekiedy sam nie wiedział, o czym właściwie rozmyślał. I gdy Kubuś Puchatek, kołysząc się z boku na bok, przechodził tamtędy, Kłapouchy ucieszył się bardzo, że mógł przestać myśleć na chwilę, by móc powiedzieć smętnie i ponuro: Jak się masz? A ty jak się masz? Spytał Puchatek. Nie bardzo się mam, odpowiedział Kłapouchy. Już nie pamiętam czasów, żebym jakoś się miał. Ach, mój Kłapouniu, rzekł Puchatek, bardzo mnie to martwi. Pozwól, że się, że ci się przypatrzę. I Kłapouchy z głową posępnie zwieszoną ku ziemi stanął przed Puchatkiem, który obszedł go dookoła. Powiedz mi, Kłapouszku, co się stało z twoim ogonem? Zapytał. A co się miało z nim stać? Nie ma go na miejscu. Czy jesteś tego pewien? Zwykle tak bywa, że ogon jest albo go nie ma. Co do tego yy, nie można się pomylić, a twojego nie ma. Nie ma? A co tam jest? Nic. Trzeba się przekonać, powiedział Kłapouchy i powoli obrócił się w tę stronę, gdzie jeszcze przed chwilą był jego ogon. I gdy przekonał się, że nie może go złapać, obrócił się w przeciwną stronę i tak długo wykręcał łeb, aż trafił na to samo miejsce. Wtedy przechylił się naprzód i zajrzał przez rozstawione przednie nogi i powiedział z długim i smutnym westchnieniem: Przekonałem się, że masz rację. Pewnie, że mam rację, odpowiedział Puchatek. To jest zupełnie jasne, powiedział Kłapouchy. Nie mam co do tego żadnych złudzeń. Musiałeś go gdzieś zostawić, rzekł Kubuś Puchatek. Ktoś musiał mi go zabrać, powiedział Kłapouchy. Jak tu mieć dla nich serce? Dodał po dłuższej chwili milczenia. Puchatek czuł, że powinien powiedzieć Kłapouchemu coś pocieszającego, ale nie wiedział co, więc zamiast tego postanowił uczynić coś pocieszającego. Kłapousiu, rzekł uroczyście, przyrzekam ci, że ja, Kubuś Puchatek, odnajdę twój ogon. A na to Kłapouchy: dziękuję ci, Puchatku. Prawdziwy z ciebie przyjaciel, powiedział. Nie to co inni, powiedział. I tak Puchatek powędrował szukać oślego ogona. Był prześliczny dzień wiosenny, gdy miś ruszył w drogę przez las. Małe wiotkie obłoczki igrały beztrosko na błękitnym niebie, podpływając to znów uciekając przed słońcem, jakby się z nim chciały przekomarzać. Ale słońce niewiele sobie widać robiło z tych figielków, bo nie zważając na nic, przyświecało i grzało z całym zapałem, a jodłowy zagajnik, który przez cały okrągły rok nie zdejmował z siebie swych zielonych igieł, teraz przy świeżej, młodziutkiej zieleni buków wyglądał jak ktoś bardzo zaniedbany. I właśnie przez ten zagajnik i młode zarośla szedł sobie miś. Wędrował przez polany porosłe jałowcem i wrzosem, poprzez kamieniste łożyska potoków, przez piachy i znów przez wrzosowiska, aż w końcu zmęczony i głodny dobrnął do stumilowego lasu. A w stumilowym lesie mieszkała sowa przemądrzała. I jeśli ktokolwiek wie cokolwiek o czymkolwiek, powiedział sobie miś, to tylko sowa przemądrzała. Albo nie jestem Kubusiem Puchatkiem, a przecież nim jestem, dodał. Sowa zajmowała pod kasztanami staroświecką uroczą rezydencję, najwspanialszą ze wszystkich, tak przynajmniej zdawało się Puchatkowi, bo była tam i kołatka, i sznur od dzwonka z chwaścikiem. Pod kołatką widniał napis, który głosił: Proszę dzwonić, jeśli kto chce porady. A pod chwaścikiem dzwonka było napisane: Proszę pukać, jeśli kto nie chce porady. Te napisy wykonał własnoręcznie Krzyś, bo tylko on jeden w całym lesie umiał pisać. Sowa, choć była mądra i doświadczona i potrafiła czytać, pisać i sylabizować swe własne imię, była w wielkim kłopocie, gdy chodziło o trudniejsze słowa, takie jak na przykład e, obwarzanek lub jakikolwiek bądź. Puchatek przeczytał obydwa napisy bardzo starannie, najprzód z lewa na prawo, a potem na wszelki wypadek z prawa na lewo. Potem dla zupełnej pewności zastukał kołatką i pociągnął za sznurek od dzwonka i zawołał donośnym głosem: Sowo, przychodzę po poradę. To ja, Kubuś Puchatek. Po czym drzwi się otworzyły i ukazała się w nich sowa przemądrzała we własnej osobie. Co słychać, Puchatku? Powiedziała. Jakie masz nowinki? Ach, okropne i smutne, odpowiedział Puchatek. Mój przyjaciel Kłapouchy zgubił swój ogon. Strasznie mu go brak, więc czy nie mogłabyś mi łaskawie powiedzieć, gdzie go szukać? Widzisz, odparła sowa, najczęściej praktykowane postępowanie w takich wypadkach jest następujące. Ojej, przerwał jej Puchatek. Co znaczy najczęściej polukrowane postękiwanie? Jestem misiem o bardzo małym rozumku i długie słowa sprawiają mi wielką trudność. To oznacza rzecz, którą ma się zrobić.
No jeśli to tylko to znaczy, to niech już będzie, szepnął miś skruszony. Więc rzecz do zrobienia jest następująca. Po pierwsze, wyznaczenie wynagrodzenia trzeba ogłosić. Chwileczkę, przerwał jej Puchatek, podnosząc łapkę do góry. Co mamy zrobić dla tego czegoś, coś powiedziała, bo właśnie kichnęłaś w tej chwili, kiedy chciałaś to słowo wymówić. Mylisz się, nie kichnęłam. Kichnęłaś, sowo. Przepraszam cię, Puchatku, nie kichnęłam. Niepodobno kichnąć, nie wiedząc o tym. Tak, ale nie można usłyszeć kichnięcia bez tego, żeby ktoś nie kichnął. Więc powiedziałam tak, po pierwsze, wyznaczenie wynagrodzenia trzeba ogłosić. Co? Powtórz jeszcze raz, poprosił Puchatek nieśmiało. Wynagrodzenia, huknęła sowa. Ogłosimy, że damy bardzo dużą ilość czegoś tam temu, kto znajdzie ogon Kłapouchego. Aha, rozumiem, powiedział Puchatek, kiwając głową. Ale mówiąc o bardzo dużej ilości czegoś tam, mówił dalej marząco. Ja zwykle o tej porze dostaję jakieś małe co nieco. I spojrzał tęsknie w stronę szafki stojącej w kącie bawialni sowy. Po prostu łyk słodkiej śmietanki czy czegoś tam innego i odrobinkę miodu. Sowa przemądrzała udawała, że nie słyszy. Otóż więc, powiedziała, napiszemy na karteczce ogłoszenie i zawiesimy je w lesie. Odrobinę miodu, mruczał Puchatek do siebie. Albo cokolwiek innego. Przy tym westchnął głęboko i starał się z uwagą słuchać tego, co mówiła sowa. A sowa mówiła dalej, używając coraz dłuższych słów, aż wróciła do tego, od czego zaczęła i wyjaśniła, że osobą, która napisze ogłoszenie, może być tylko Krzyś. No właśnie, on sporządził napisy na moich frontowych drzwiach. Chyba je widziałeś, Puchatku. Puchatek już od pewnego czasu mówił tylko tak i nie, na przemian, nie słuchając wcale tego, co mówiła sowa, a że ostatnio powiedział tak, tak, więc teraz przyszła kolej na nie, choć nie wiedział wcale, o co sowie chodziło. Naprawdę nie widziałeś ich? Spytała sowa lekko zdziwiona. Chodź, musisz je koniecznie zobaczyć. Poszli do drzwi wejściowych i Puchatek spojrzał na kołatkę i napis pod nią, a potem na sznur od dzwonka z chwaścikiem i napis pod nim. I im dłużej patrzył na chwaścik, tym bardziej sobie przypominał, że widział już gdzieś coś podobnego. Ładny dzwonek, prawda? A jaki prześliczny chwaścik, czy nie? Spytała sowa.
Puchatek skinął głową. Coś mi on przypomina, powiedział. Tylko nie mogę sobie przypomnieć co. Skąd go masz? Szłam akurat przez las. Naraz patrzę, a to sobie wisi na krzaku. Zdawało mi się, że tam ktoś mieszka, więc myślę sobie, zajrzę. I pociągnęłam, żeby zadzwonić. I nic, więc zaczekała, yy, zaczęłam dzwonić bardzo gwałtownie, aż mi to zostało w ręku. A że zdawało mi się, że to nikomu niepotrzebne, zabrałam do domu i sowo, rzekł Puchatek uroczyście, popełniłaś pomyłkę. Jest to komuś bardzo, a bardzo potrzebne. Komu? Kłapouchemu, mojemu drogiemu przyjacielowi Kłapouchemu. On to bardzo lubił. Lubił? Był do tego bardzo przywiązany, odparł rzewnie Puchatek. To mówiąc, odczepił chwaścik i zaniósł go Kłapouchemu i gdy Krzyś przybił go młotkiem na właściwe miejsce, Kłapouchy zaczął hasać i kozły fikać po lesie i machać ogonem tak wesoło, że Kubuś Puchatek z trudem przezwyciężył swoją radość i pospieszył do domu po swoje małe co nieco dla pokrzepienia sił. I wycierając sobie pyszczek w pół godziny później, zaśpiewał dumnie. Kto znalazł ogon? Ja, rzekł Puchatek, o trzy na drugą. W rzeczywistości było to kwadrans po jedenastej. Dzisiaj we czwartek.